Zosia ma pieska, który to piesek dobrze kopie. Ciągle gdzieś czegoś szuka i ciągle jest na tropie. Pies ten się wabi Digswell i z nim jest zawsze miło, bo umie robić rzeczy, o jakich nikomu się nie śniło. Ten pies tak szybko biega, że nikt go nie dogoni. Ten pies jest bardzo silny, każdego z was obroni. Nikt tak jak on nie kopie, nikt tego nie potrafi. Gdy Digswell jest na tropie, sam wszędzie dobrze trafi. Ten pies jest bardzo czujny, czuwa za dnia i nocą. Gdy ktoś gdzieś ma kłopoty, on spieszy mu z pomocą. Poznajcie więc Digswella, zobaczcie, co on umie, bo tylko on na świecie wszystko świetnie zrozumie. Pierwsze spotkanie.